Podsumowaniem tego <clears throat> jest, że nie tak sobie wyobrażaliśmy to spotkanie. Sam przebieg już akurat pokazywał, że czeka nas bardzo agresywny mecz. To było widać w meczu tutaj, która Korona rozgrywała z Arką i tak się nastawiliśmy. Wiedzieliśmy, że czeka nas ciężki bój. Przytrzymaliśmy moment tej takiej agresywnej gry, gdzie jeden i drugi zespół nie stworzył sytuacji. My mogliśmy otworzyć spotkanie po rzucie rożnym, ale nie wykorzystaliśmy sytuacji i później w momencie, gdy przeciwnik dostał czerwoną kartkę, <clears throat> wydawało się, że do przerwy się spokojnie to dociągnie i później możemy coś korekty zrobić, to popełniliśmy błąd indywidualny i straciliśmy bramkę i od tego momentu wiedzieliśmy, że będziemy musieli atakować w tym ataku pozycyjnym, bo łatwiej jednak Koronie będzie jak prowadzi i tutaj graliśmy za wolno, nie wygrywaliśmy tych pojedynków 1 na 1 i to było decydujące, bo nie potrafiliśmy przedostać się przed pole karne. Później już próbowaliśmy kilka razy dośrodkować, mieliśmy kilka sytuacji, ale to jest za mało i gdy w 9 przez 15 minut czy 20 graliśmy, to też za wolno i nie stworzyliśmy sobie aż takich sytuacji, dopiero 10 na 9. Rzeczywiście w ostatnich 8 minutach stworzyliśmy 3 sytuacje, że powinniśmy przynajmniej z jednej zdobyć bramkę, ale zostaliśmy sprowadzeni na ziemię i to jest bolesne, bo tutaj tydzień, który przepracowaliśmy wcześniej, udało się zakończyć wygraną z Rakowem i teraz wydawało się, że tutaj kolejny krok zrobimy, a po prostu też dał ten mecz bardzo dużo mi do myślenia dał, jeżeli chodzi o pewne elementy gry i to na pewno jest bolesne, że w pewnych rzeczach, o których trenujemy i które robimy, nie realizowaliśmy, no ale taka jest młodość też i indywidualnie, no nie chcę tutaj też mówić, bo to się błąd zdarza. Trzeba wesprzeć tego młodego chłopaka, no też nie chciał tak zagrać i widać, że taki Janusz Gol, który jednak mimo wszystko jest takim motorem, który też tych młodych trzyma, to gdzieś tam dzisiaj nam go brakowało, ale też nie możemy się uzależniać od jednego czy dwóch zawodników i to też trochę nas boleje. Dziękuję.
Czy są jakieś pytania do trenera? Jeśli tak, to poproszę do mikrofonu.
Dzień dobry, panie trenerze. Ja chciałem zapytać, no to już o Januszu Golu pan wspomniał, no ewidentnie było dzisiaj widać, że go nie ma, to się odbiło na grze, ale skąd w ogóle taka nerwowość? No graliście w przewadze, a nieprawdopodobnie nerwowo gra Cracovia. Znajduje pan jakieś no, przyczynę tej sytuacji?
No nerwowo graliśmy od pierwszych minut, bo 3-4 razy jak wychodziliśmy do ataku pozycyjnego, to albo zagraliśmy za mocno, albo zagraliśmy za lekko i I tutaj gdzieś brakowało tego, widać było, że nie przechodzimy płynnie do tego ataku. Też ta agresywność, która była, to wiedzieliśmy, bo determinacja zawsze jest dużo, dużo większa i to czasami tak się człowiek sam zastanawia w takim momencie, że jeżeli walczy się o coś, to łatwiej jest, a to jednak czasami pokazuje, że zespoły, które są na tym dole, są tak zdeterminowane, że walczą o każdą piłkę. Mirkowi mogę tylko pogratulować, że walczył jego zespół do samego końca, a my po prostu dostaliśmy dzwona i musimy przed tym ostatnim meczem ochłonąć, no ale też jest to też powód do tego, że trzeba jednak mimo wszystko to, co sam mówiłem, że chcemy o coś walczyć, to takie mecze musimy wygrywać, ale na przemyślenia to przyjdzie po ostatnim meczu czas.
Jeszcze raz witam Państwa bardzo serdecznie. Śmieję się, bo piłka jest tak przewrotna, szczególnie w naszej polskiej ekstraklasie, że ja już sam nie wiem, jak to oceniać, bo tydzień temu stworzyliśmy mnóstwo sytuacji, nie strzelamy gola, przegrywamy mecz w kuriozalnych okolicznościach, można by powiedzieć. Dzisiaj gramy w dziesiątkę przeciwko zespołowi, który pretenduje do Mistrzostwa Polski jako jeden z kandydatów i strzelamy piękną bramkę. Taka ta piłka jest. Natomiast coś, co buduje, bo to nas najbardziej interesuje, to graliśmy, przypomnę, 50 parę minut w dziesiątkę, z doliczonym czasem gry, który był ultra długi, w dziewiątkę przez 20 minut i daliśmy radę. To jest budujące, bo każdy za każdego walczył na boisku, każdy oddawał serducho. To jest chyba, że tak powiem, meritum tego, że dzisiaj jesteśmy zwycięzcy. Co prawda ten jeden mecz nie zamyka walki, ale otwiera drzwi do dalszych bojów. Musimy pozbierać się do kupy, że tak powiem, bo mamy kartek, mamy drobnych urazów, a już w piątek gramy na kolejnym arcy trudnym terenie w Pogoni i też musimy dać radę, bo chcemy i bardzo, bardzo mocno chcemy. Trzeba też podkreślić jedną rzecz, atmosferę dzisiejszego stadionu. 12. zawodnik to młyn wraz z całym stadionem. Ojej, jak pomagali wszyscy. Wszyscy czuli to, co się dzieje na boisku, wspierali. No, udzieliło się wszystkim i to tworzy klimat, więc dzisiaj mieliśmy to, co Korona Kielce chce na pewno przeżywać częściej. Kibice, ta cała kielecka piłka nożna dzisiaj święci triumf. Nie zepsujmy tego, brońmy tego, pielęgnujmy to i chodźmy do przodu wszyscy razem. Dziękuję.
Czy są jakieś pytania do trenera? Jeśli tak, to do mikrofonu poproszę.
Dobry wieczór, gratulacje trenerze za ten wynik i za charakter przede wszystkim, bo to był taki stary, dobry koroniarski charakter, którego tutaj długo nie było.
Chciałem taką tezę postawić i spytać, czy trener się z tym zgodzi, bo wydaje się, tak sobie myślę przynajmniej po tym meczu, że to mogą być takie trzy punkty, które w końcowym rozrachunku mogą być nie do przecenienia, bo to, że trzy punkty, fajnie, raz, okej, dźwignęliśmy trochę w tej tabeli, ale wydaje się, że tutaj się chyba dzisiaj coś więcej zbudowało właśnie przez to, że w dziewiątkę udało nam się dowieść to do końca w taki dość heroiczny sposób. Charakter i chyba wiara w to, że jednak jeszcze tak do końca źle z nami nie jest i możemy to dociągnąć do końca, gdzieś utrzymać się w tej ekstraklasie.
Z nami w ogóle nie jest źle, to trzeba po prostu czasu i dalej robić swoje. Ja powiem tylko tyle, mam trochę, nie pretensji, ale zabolało mnie, że w telewizji słyszę, że dzisiaj trener Smyła powiedział, że mikroprocesorki zagrają przeciwko gladiatorom. Chyba nie do końca zostałem dobrze zrozumiany, bo powiedział, że dzisiaj sami gladiatorzy grali. Nie, dalej podtrzymuję też tą tezę, bo dzisiaj grali zawodnicy na boisku w piłkę, przynajmniej jak byli w 11, to można było oglądać, to było ciekawe, fajne, to było piłkarskie, a tylko to mogliśmy przeciwstawić drużynie bardzo silnej, jaką jest Cracovia. Więc dementuję to, nie słabi przeciwko mocnym, tylko piłkarze, którzy chcieli grać dołem i tylko mogli tak się przeciwstawić drużynie Cracovii. Ale to tak przy okazji. Natomiast faktycznie w tym klimacie rozmowa w szatni po meczu, że faktycznie stworzenie zespołu to jest proces i jego nie można zaburzyć. Dzisiaj zespół obronił się na boisku, ale też obronił się mentalnie, bo w 11 na 11 okej, gramy. Lepsza dyspozycja dnia, gorzej przeciwnik, różnie z tym bywa. W 10 jak się już gra przez tyle minut i daje radę i tworzymy sytuację, potrafimy grać, to jest w porządku, ale już w 9 sobie radzimy, ta odrobina szczęścia dzisiaj była po naszej stronie, no to to jest to, co jest niezbędne, żeby budować dalej. Poczekajmy na takie optymistyczne podsumowania. Zobaczymy, jak w kolejnej trudnej sytuacji, a więc bez jednego, dwóch, nawet może i trzech zawodników musimy grać na terenie Pogoni, ale przeciwnik się nie podda.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Dobry wieczór, trenerze. Gratuluję oczywiście zwycięstwa jakże cennego. Ja chciałem zapytać trochę o te aspekty sportowe.
Dziękuję.
Debiut Nemanji Mileticza, który trochę czekał na tę swoją szansę. Najpierw kontuzja, potem wracał do dyspozycji. Jakby trener go ocenił? No pewnie pozytywnie, biorąc pod uwagę wyniki, to jak się zaprezentował.
Nie tylko dlatego.
No właśnie, nie tylko dlatego. A dwa, Ognjen Gnjatić, który do końca był pewnie pod znakiem zapytania. On w pewnym momencie w pojedynkę w tej środkowej strefie biegał. No i okazało się, że nawet można w pojedynkę mądrze się ustawiać i pewnie też taki cichy bohater tego meczu, bo bez niego byłoby niesamowicie trudno.
Po pierwsze, mamy fenomenalny sztab pod wodzą Łukasza, trenera Fizjo, że tak powiem w skrócie. Ci ludzie postawili na nogi, łącznie z doktorem Fickiem naszego Gniaticza i był przygotowany przez Michała, trener przygotowania motorycznego, co dzisiaj też było widać, że biegaliśmy naprawdę bardzo, bardzo dużo i bardzo, bardzo szybko. To trzeba podkreślić, bo ci ludzie są gdzieś zawsze w tle, a robią niesamowitą, nieocenioną pracę. To jedno. I dlatego Gniaticz dał radę. Natomiast Miletić, no, też czekaliśmy na niego, też ta robota była, ale bardzo długa, bo tam poważny uraz, operacja kolana i chłopak się podniósł, pokazał to, co powiedziałem wcześniej, że no to nie jest przypadkowy zawodnik. Wszedł w tak trudnym meczu na tą pozycję, dał radę. Można powiedzieć, że fajnie współpracował z Gardawskim, fajna para z nich była na tym skrzydle, zarówno w ofensywie, jak i w defensywie. Dobrze, że kolejne rozwiązanie nam się pojawiło, ale ja bym nie zapomniał jeszcze o jednym zawodniku, o Zalazarze. Ojej. Jest z nami, będzie z nami, bo to jest piłkarz. A że dostał dzisiaj kartkę, młody, bardzo chciał, serce zostawił. Ważne, że zespół wygrał, a my potrzebujemy jak najwięcej piłkarzy, Zalazar do nich należy. Mam nadzieję, że nie mówię na wyrost i odda mi to w najbliższych, już nie w najbliższym meczu, bo po czerwonej raczej nie zagra, ale w kolejnych tygodniach odda to wszystko, co mówimy.
No właśnie, wspomniał pan Gardawskiego, ja chciałem zapytać, jaki to jest uraz, z którym opuszczał boisko, czy to skurcze tylko, tak?
To tylko skurcz. Nic więcej i fajnie, bo podszedł do tematu, prosiliśmy w przerwie, żeby każdy, który nie czuje się na siłach, dać się maksa, żeby nie wygrywała w nim ta fałszywa ambicja, że muszę być do końca. Niekoniecznie. I tu fajnie, bo się zachował jak profesjonalista Gardawski, wiedział, że już nie pomoże, a ryzykuje kontuzją i nie jest w stanie biegać, poprosił o zmianę. Super podejście. Pacinda zrobił podobnie, ale ten akurat w samym końcówce zszedł, ale też wchodzi za niego nasz Greko, ulubiony i dajemy radę i utrzymujemy te zero z tyłu.
A ma pan już pomysł na młodzieżowca na mecz w Szczecinie? No bo Grzesiek Szymusik naturalna kandydatura, ale pytanie właśnie.
Dajcie mi odpocząć, ok?
Okej.
Rozumiem, że więcej pytań nie ma.
Dziękuję bardzo.